We got the Velcro. Yeah,
Siema, witam was w kolejnym odcinku. W tym razem zaznaczyłem sobie trzy mapki tylko, na których chciałbym zagrać i po prostu będzie to dłuższy odcinek i też może zobaczycie coś fajniejszego z mojej strony, bo na tych mapach naprawdę czuję się dobrze. Ostatni odcinek był, jak widzieliście, był wygrany Wingman i były same Supreme, więc Global jest blisko. W tym meczu może już na, na przykład dać nam rywali jako Globali, więc naprawdę poziom może być wysoki. Ja nie czuję się w dobrej aż takiej formie dzisiaj, ale spróbujemy, tak? Widzimy się, jak znajdzie którąś z tych trzech map. Długo szukałem meczu, ale mamy Vertigo, więc coś nowego i zobaczymy, jak pójdzie. Jak widzicie, na kanale już jest parę Wingmanów, ale myślę, że wrzucę sobie jakiegoś matchmakinga, żebyście mogli też trochę dłużej pooglądać. To jest z innej strony, bo jednak matchmaking jest troszkę bardziej umiejętnościowy, że tak powiem. Bardziej wymaga jakichś tam taktyk, czegoś. Zależy też od drużyny, jaką dostaniemy. Więc troszkę więcej ode mnie będzie wymagał. Jeżeli chcecie, możecie też napisać w komentarzu jakąś propozycję gier, w jaką byście chcieli zobaczyć chętnie. Ja mogę wam zaproponować, nie wiem, H jeden Z jeden na przykład, które mogę nagrać dość szybko. Rocket League'a jakiegoś, myślę. Nie wiem, co tam jeszcze mam, co by was mogło zainteresować. Ale jestem otwarty na wasze propozycje po prostu. Nic, widzimy się po rozgrzewce za kilka sekund. No i zaczynamy meczyk. Hi, go mid. Powiem wam, że to jest kolejny mecz i osoba w drużynie nawet mikrofonu nie ma, to jest... O, widzicie, nawet tam napisał, że no mic, czyli nie ma mikrofonu, no niestety. Komunikacji nie będzie. Ale przynajmniej słyszy mnie, co ja mu będę mówił, więc nie ma źle. One mid. Two guys mid, pushing me. One C T spawn. Two pushing you. No niestety. Bardzo problematyczne też jest granie i mówienie info, bo ja po prostu chcę info i w tym czasie muszę kliknąć guzik i wtedy nie skupiam się tak na strzelaniu, no niestety. Może w następnym meczu uda się zagrać na przykład z kolegą na TeamSpeaku, wtedy byłoby łatwiej, no zobaczymy. Na razie jednak gramy z naszym Laklawem i musimy wygrać po prostu.
Tu pushing mid. Dwóch znowu mida chodzi. Myślę, że strzelimy raz i cofniemy. Tak, tu mid. I cofniemy po prostu. Mamy słabszą broń jednak. I po prostu się skampimy. Tam kolega kryje. Albo i nie kryje. Mamy jednego fraga. Poczekam, aż bombę zaplantuję, bo mam mało H P i z taką bronią to ciężko. Jest już na B S-ie. Mam nadzieję, że mi to nie podejdzie. Dobra, jest plancik. Przerwał, to tylko fake. Więc mieliśmy szansę i wykorzystaliśmy. Mamy jeden do jednego. Bardzo fajnie. Powiem wam, że jakby on nie sfejkował, to by było ciężko. A tak sfejkował, sprawdził sobie prawą stronę, a my akurat podchodziliśmy lewą. I potem stwierdził, że plantuje. I ja wykorzystałem okazję. Znowu coś słyszałem na midzie. Oni tylko mida chodzą? Jeden leży. One more mid. Uuu. Ale nam dał z C Z-ki. Troszkę go obiliśmy. Przeciwnicy cały czas mida chodzą, kurczę. Wypadałoby kupić A W P, wcelować się i coś podziałać. Mam nadzieję, że ugra tutaj ziomek z drużyny. Fajnie by było. Na razie jest, ja mam trzy dwa, on bez fraga, może to będzie jego pierwszy frag. Znowu cisza. Znowu się ociągają. Jest pierwszy kontakt. Udało się. dwa do jednego. Stać mnie na A W P, ale nie wiem, czy ją zagrać bez kewa. Thanks. No to już mamy odpowiedź. Kolega jakby czytał z myśli. I po prostu rzucił broń, zaoszczędził, powiedział nie, nie kupuję A W P. Rampę słyszę, słyszałem. Biegną rampę.
Mam nadzieję, że przyjdą rampą, bo nie patrzymy w ogóle sobie pleców. Słuchaj z rampy. Ale się wychyliłem. Niedobrze. Niestety dwa dwa. One eco maybe? Problem jest z tym, że kolega nie ma mikrofonu. I po prostu nie daje info i ja nie jestem pewny na sto procent, że oni są na przykład dwóch na rampie i wtedy stojąc tu boję się, że dostanę z pleców, tak? To jest niestety minus. Jeden, one ramp. Mam nadzieję, że dwóch. Dwóch ramp. Ale timing. Two pushing side. Widzieliście ten timing? I pech. Mogłem przejść w tamtego, ale chciałem dwóch zabić. A on się akurat odwrócił plecy. Najgorzej. Niestety trzy dwa. To jest czas, żeby zagrać A W P. Tylko że oni chodzą teraz rampę. A na rampie z A W P ciężko, ciężko. Bo mogę szybko zraszować, ale to jestem w stanie zabić jednego fraga, bo oni tam w dwóch będą szybciej ode mnie, tak? A jak przegram pojedynek, no to kolega to będzie w ciężkiej sytuacji. One more. Mamy pierwszego fraga z A W P. I drugiego mamy. Pięknie. Bardzo mnie to cieszy, że poszli mi na Prosła strzelba. Wiecie co, ja zostanę sobie na midzie z tą A W P-ką. Aczkolwiek teraz sobie stanę tutaj po prostu. Na respie. Znowu mida. Mid? Mogą się koledzy podsadzać chyba. Bo coś za cicho. Tak jest, podsadzali się, ale... Ale spadli. Kolega podsadzony zginął. I drugi kolega ma A W P. Pokażę wam fajną miejscówkę, gdzie warto się schować. Tutaj możecie stać i co jakiś czas kontrolować, żeby nie przeszedł po prostu przeciwnik na B S a, tak? I on was się tutaj nie spodziewa. Jest to taka, no nie wiem, jak to nazwać, trochę nubska kampa. Aczkolwiek nikt tej miejscówki nie sprawdza i stąd się najłatwiej zabija w plecy.
cztery trzy mamy. Zakup A W P poskutkował. Udało się wygrać dwie rundy i mamy cztery trzy. Fragi sześć cztery, więc też nie ma źle. Jeszcze byśmy ugrali tą rundę, to byłoby naprawdę dobrze. Tu on ramp. Ale ich ma na widelcu. Może nie. Mógł szybciej wychylić i bym mógł zabić dwóch. Nie wiem, czy on dostał? To skaka. pięćdziesiąt H P ma, teraz ma zero. You can molly him. Oj, kolega defa nie miał. Ale ugrał. Zobaczcie, kolega miał tysiąc sto dolarów przed zabójstwem i on nie kupił defa. A to było ważne, bo jeżeli by miał defa, to mógłby broić na przykład na raz. A teraz zbroił to, ale na styk. Dobra, mamy pięć trzy. Wygrywamy pierwszą połówkę. I teraz po stronie terrorystów trzeba też wygrać cztery rundy. Próbujemy podejść midem, myślę. Dać headshoty szybkie i wygrać rundę. Czysto. Ojej! Schował się. Naprawdę nie zauważyłem go tam. A spojrzałem. Musiał być schowany. No, porobię, porobię. Wiecie co? Ale to znaczy, że oni chodzą na mida. Więc trzeba by zaryzykować po prostu i spróbować to wygrać rundę taką na samym diglu. Ja nie wiem, ten przeciwnik jest chyba niewidzialny. Nie widziałem go w ogóle, on od razu widział, jak smok trochę schodził. No i to by było tyle po przewadze, no niestety jest pięć pięć.
I mecz zaczyna się od nowa. Trzeba od nowa się znowu męczyć. Niestety. No nie mogę trafić, po prostu nie mogę dzisiaj. Nie mój dzień. Łatwe fragi. Ale za to mój przeciw... mój kolega z drużyny trafia, trafia. I wygrywa tą rundę. Thanks, bro. I daje nadzieję, podtrzymuję jeszcze. Mamy sześć pięć. I walczymy dalej. Mam wrażenie, że krócą. Can be behind. Wydaje mi się, że słyszałem, że oni krócą sobie rampę. I mogą być za chwilę na plecach. Coś im to długo zajmuje, jeżeli krócą faktycznie. Tylko też mogą nie krócić, bo nie słyszą, że my idziemy do przodu na przykład. Trudno, trzeba wejść. Nie daj mi to spokoju. Słyszę tutaj tupnięcia? A tu nikogo nie ma. Dobra, zostało dwadzieścia sekund. Trzeba wchodzić na bombsite. Ajajaj. Agresywnie stali. Myślałem, że się pochowają, poczekają. Powiem wam, że bardzo wyrównany pojedynek. Mamy sześć sześć. Już czternaście minut piętnaście. Why play slow? Dlaczego nie? Mamy piętnaście minut nagrania, a jest dopiero sześć sześć. Więc bardzo wolny odcinek. Bardzo wyrównany mecz. Przejdziemy przez smoka. He's low. seven H P on the left side.
Nice. Powiem wam, nie, nie skomentuję tego, naprawdę nie skomentuję tego. Po prostu ta broń to jest najgorsza broń na świecie. To jest... Nie potrafię z tej broni grać, naprawdę. Strzelam prosto w gościa, on po prostu nie dostaje z tej broni. Ta broń jest naprawdę... No zobaczcie, co ja dostaję od tego. To skaki. Niszczy mnie w tym meczu, naprawdę. Jest siedem sześć. On ma trzynaście osiem statystyki. Ja mam siedem jedenaście, więc po pierwszej połówce dobrze szło. No i teraz sami widzicie, jak jest. Mamy siedem siedem i bardzo trudną sytuację. Nie wiem, co zagrać. Myślę, że jakiegoś maka zagramy. Spróbujemy dojechać po prostu te A rampą, bo oni na tym idzie dobrze kryją. I może się uda przez dwie rundy wygrać. Powiem wam, że ciężkie dzisiaj te mecze są naprawdę. No kolego, biegniesz, a potem się zatrzymujesz. I piszesz why you play slow. No. Nie chcę być niemiły, ale on po prostu... Aj. Pisze mi why play slow i stoi i blokuje. Nie będę dla niego niemiły, ale utrudnia tylko gra. Bo widzi, że ja dojeżdżam, a on sobie stoi i czeka. I nawet nie patrzy pleców. Nic nie robi, tak naprawdę. Próbujemy podejść, bo jeden przeciwnik jest na midzie. Mamy dwa na jeden. Powinniśmy to ugrać. Już jeden na jednego. No i niestety. To skaka jak cały mecz mnie niszczył, tak w ostatniej rundzie też mnie zniszczył. I to jest pierwsza przegrana na kanale. Oczywiście wrzucę to przecież. Niestety bywają i takie mecze. Zobaczmy jeszcze sobie rangi po prostu. No niestety. siedemnaście osiem statystyki mam same za siebie. Supreme. Nic. Niestety, tak się kończy ten mecz.
We got the back row. Yeah. Some static, only got green dots.